Każdy tak to bywało, gdy sto dni nauk zostało, wielce godni żakowie biesiadowali na zdrowie.
Na ten dzień, a właściwie na ten wieczór czekaliśmy trzy lub cztery lata. Już tylko symboliczne sto dni dzieli nas od egzaminów maturalnych.
Matura to brzmi przerażająco, a zarazem ciekawie. Czujecie ten dreszcz emocji, tę obawę, rozdrażnienie, a może satysfakcję?
Nie martwmy się, odwaga nie polega na odczuwaniu strachu, ale na umiejętności działania mimo niemu.
Kochani, tak jak właśnie przed chwilą powiedzieli prowadzący, to dzień pełen magii. A na czym ta magia będzie polegała, ta wyjątkowość dzisiejszego dnia? Po pierwsze, na pewno nigdy dotąd nie balowaliście przez całą noc razem ze swoimi nauczycielami. Po drugie, po drugie, po raz pierwszy nauczyciele dzisiaj mówią: nie uczcie się, dzisiaj bawimy się. A więc już te dwie sytuacje, te dwa momenty wskazują na to, że jest to wyjątkowy dzień. Dzień, na który czekaliście. Jedni, jak już było powiedziane, trzy lata, inni cztery lata, ale chciałabym, żeby po zakończeniu dzisiejszego balu były takie wrażenia, że faktycznie to był ten wyjątkowy, wspaniały dzień w tej szkole.